Sejm uchwalił nowelizację tzw. ustawy wiatrakowej, o której szeroko opowiadaliśmy w poprzednim odcinku. Teraz Senat zakończył swoje prace nad ustawą i przyjął ją z szeregiem poprawek, które obecnie wracają do Sejmu. Czego dokładnie dotyczą zmiany zaproponowane przez Izbę Wyższą? Najważniejsze z nich odnoszą się do zasad lokalizacji farm wiatrowych. Istotnym przedmiotem zmian są przepisy określające, gdzie mogą powstawać turbiny wiatrowe, w tym m.in. na terenach chronionych oraz w pobliżu infrastruktury wojskowej i drogowej. Zgodnie z poprawkami Senatu dotychczasowe zakazy budowy turbin w obszarach takich jak Natura 2000 czy strefy kontrolowane przestrzeni powietrznej, MCPR, strefy kontrolowanej lotniska wojskowego i MRT, strefy ograniczenia dostępu dla lotów cywilnych, miałyby zostać zastąpione mechanizmem indywidualnej oceny środowiskowej oraz koniecznością uzyskania opinii Ministerstwa Obrony Narodowej. W praktyce oznacza to, że dopuszczalność inwestycji miałaby być oceniana w odniesieniu do konkretnego przypadku, a nie na podstawie z góry oznaczonych map i automatycznych wykluczeń. Senatorowie sugerowali również doprecyzowanie przepisów dotyczących uzgadniania lokalizacji farm wiatrowej z Polską Agencją Żeglugi Powietrznej i resortem obrony. Proponują, aby obowiązek uzyskania pozytywnej opinii tych instytucji dotyczył wyłącznie sytuacji, w których turbina rzeczywiście znajdowałaby się w strefie kontrolowanej przestrzeni powietrznej. Poprawki dotyczą także odległości minimalnej między turbinami wiatrowymi a gazociągami. Senat wykreślił przepis, który automatycznie zakazywał stawiania turbin w odległości mniej niż 500 metrów od infrastruktury gazowej. Zamiast tego zaproponowano, by każda taka inwestycja była oceniana indywidualnie pod kątem bezpieczeństwa i zgodności z przepisami technicznymi. Istotna zmiana dotyczy również planowania przestrzennego. Senatorowie zaproponowali, by lokalizacja elektrowni wiatrowych mogła być określana nie tylko w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego, ale także w tzw. zintegrowanym planie inwestycyjnym. Propozycja ta ma na celu uproszczenie procesu inwestycyjnego w miejscach, gdzie uchwalenie klasycznego planu miejscowego może być trudne lub czasochłonne. Dodatkowo Senat postuluje, by plany miejscowe umożliwiające lokalizację turbin wiatrowych musiały zostać uchwalone w ciągu 5 lat od wejścia w życie ustawy. W przeciwnym razie inwestycje miałyby być dopuszczalne jedynie na podstawie nowych planów przyjętych już po nowelizacji. Według wnioskodawców takie rozwiązanie ma ograniczyć wykorzystanie nieaktualnych dokumentów planistycznych, które mogłyby nie uwzględniać obecnych realiów lokalnych. W zakresie zamrożenia cen energii elektrycznej Senat nie zmienił planowanego terminu zakończenia obowiązywania maksymalnej stawki 500 zł za megawattogodzinę. Ta nadal miałaby obowiązywać do końca 2025 roku. Izba Wyższa doprecyzowała jednak mechanizm oceny skutków tej regulacji. Zgodnie z poprawą rząd miałby przeprowadzić przegląd wpływu zamrożenia cen na rynek energii jeszcze przed końcem obowiązywania przepisów. Ma to na celu zachowanie elastyczności systemu oraz możliwości reakcji w przypadku negatywnych konsekwencji dla dostawców, konsumentów lub inwestorów.
Niektóre poprawki mają charakter redakcyjny i doprecyzowujący. Dotyczą one m.in. definicji używanych w ustawie oraz dostosowania przepisów do innych aktów prawnych, takich jak ustawa o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Dodatkowo zaproponowano zwiększenie przejrzystości procesu inwestycyjnego, m.in. poprzez obowiązek publicznego udostępniania informacji o inwestorach i przebiegu konsultacji społecznych. Wszystkie poprawki Senatu wracają teraz do Sejmu, który może je przyjąć, odrzucić lub uwzględnić tylko częściowo. Dopiero po zakończeniu prac parlamentarnych ustawa trafi na biurko prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Jak już wcześniej zapowiadał, prezydent rozważa możliwość zastosowania weta wobec całości ustawy, zwłaszcza jeśli przepisy dotyczące cen energii nie zostaną rozdzielone od regulacji w sprawie lokalizacji farm wiatrowych. Szczegóły dotyczące samej ustawy wiatrakowej, w tym m.in. nowej zasady 500 metrów, funduszu partycypacyjnego, wpływu na wartości nieruchomości, zdrowie, środowisko, techniczne uwarunkowania turbin oraz zagrożenia prawne dla właścicieli gruntów, omawiamy szerzej w naszym poprzednim odcinku. Link znajdziecie w opisie pod tym materiałem. Będziemy na bieżąco informować o dalszych losach projektu i decyzjach podejmowanych przez Sejm oraz prezydenta.